Hej wszystkim! Dzisiaj chciałam Wam pokazać trochę nowe diamond paintingi i tańsze diamond paintingi. Tutaj ja zamówiłam sobie ze sklepu, nie z AliExpress, tylko takiego sklepu internetowego. Najdroższy i w sumie ja zamówiłam sobie 8 diamond paintingów. Dzisiaj pokażę Wam 4, żeby po prostu nie przedłużać tego filmiku, nie był taki duży, bo w następnym filmiku pokażę Wam następne 4. Nie wiem, które to są, bo są tak opisane, po prostu nie mają nazw. Z jakimiś kodami i no nie dojdę do tego, który to który, więc tak chybił trafił, wziąłam sobie 4 z 8, żeby Wam pokazać i otworzyć. Zobaczymy, który to który. Chciałam właśnie zobaczyć, jak one będą wyglądać, jak z tymi diamencikami w środku. Z tego co pamiętam, chyba wszystkie są diamenciki kwadratowe. Najtańszy chyba jest parę za tam niecałe 17 zł, a najdroższy jest za 33. Więc to naprawdę chyba tanio wyszło. Ja kupiłam właśnie więcej, dlatego że kupiłam to chyba z angielskiej. Z Anglii. Myślałam, że w ogóle będą przychodzić z Anglii, ale one chyba przyszły z Chin. Tak mi się wydaje, że paczka była normalnie z Chin, ale niby sklep z Anglii. Tam nieważne co, ile się kupi, przesyłka kosztuje, ja właśnie zobaczę, mam tutaj wszystko napisane. Dostawa kosztowała mnie 6,50 funtów, czyli jakieś niecałe 36 zł. Więc w sumie wzięłam sobie dlatego więcej. A po prostu, żeby zapłacić za przesyłkę tylko raz. Dokupiłam sobie od razu, więc też pokażę długopis. Takie, w sumie nie wiem, jak to nazwać, czy to jest na pewno długopis, czy to takie narzędzie do wyklejania, które mam nadzieję, że będzie dużo wygodniejsze niż te różowe czy niebieskie długopisiki, te takie malusieńkie, które naprawdę nieraz już mnie tak ręka boli, tak palec jeden od wyklejania na tamtym. Te podobno są dużo bardziej wygodne. I tak, ten długopis kosztował 3,37 funtów, czyli jakieś takie niecałe 19 zł. Więc chyba niedużo jak na wygląda taki biały. Tu mamy normalnie końcówkę jedynkę i mamy tak, tutaj jest końcówka, ale nie mam pojęcia na ile. Nie mam pojęcia na ile, ale mnie bardzo interesowała. Są jeszcze inne końcówki w środku. Mamy jeszcze, to jest większe? To jest większe, to chyba jest na 8, to może na 5. I to jest 3, to jest chyba na pewno trójka. Ale nie napisali nawet tutaj właśnie, Jakichś oznaczeń, żeby na tamtym chyba, który miałam, było znaczenie. No, ale nie mam pojęcia. Te trzy, ja ich w sumie nie będę używać, więc sobie go wyciągnę. Schowam do tego z powrotem. Mnie najbardziej interesowało, zaraz Wam pokażę. Oj, wszystko mi wypada. Mnie najbardziej interesowała ta końcówka. I to jest końcówka, która jest taka ostra, znaczy nie ostra, ale po prostu jest bardzo długa i nią się nie nakłada diamencików, tylko właśnie prostuje. Czyli jak mamy na przykład właśnie jakieś linie. Boże. O, dobra, weszło. Jakieś linie, żeby właśnie wyprostować te diamenciki, żeby one po prostu szły w bardzo prostej linii. No. Więc tego na pewno będę używać i dlatego właśnie kupiłam też ten długopis, bo chciałam właśnie mieć tą długą końcówkę. Naprawdę do tych takich rogów, gdzie takie obramowanie tego diamond paintingu naprawdę by się mi przydała i może teraz poprawiam to, co właśnie tam po nie wychodziło i jest takie koślawe na bokach. No ale to jest to. Odłożę. Przejdźmy do pierwszego. Może odłożę te trzy, niech sobie tutaj będą gdzieś wyżej. Przejdźmy do pierwszego diamond paintingu. I one, tak jak widzicie, nie są już tak dobrze zapakowane jak tamte, no ale też koszt tego diamond paintingu no, jest bardzo mały w porównaniu do tego, co było wcześniej w moich, co otwierałam. Okay. Patrzymy to tutaj. Tak jak widzicie, to jest też mamy liska. Tak, liska. Zaraz to odbija się od mojego światła. Mamy narzędzia. Jest to takie te narzędzia, ja na tym pierwszym miałam takie lepsze, taka łódeczka <clears throat> zielona, co nawet się ciężko pewnie wysypuje. Jest tu też wosk i długopisik, którym cały czas teraz robię właśnie, którego ręka boli. Ja to odłożę. Są <clears throat> diamenciki. I tutaj z tego co widzę, nie mamy numeru DMC. A szkoda. Bo chciałam sobie właśnie pozbierać te diamenciki, żeby właśnie może coś wyszyć, wykleić takiego mojego, swojego własnego, albo właśnie któremuś właśnie z moich projektów do haftu krzyżykowego, żeby właśnie wykleić diamencikami też fajnie by nie wyglądało. No, ale kurczę, nie wiem, czy to się właśnie bardzo... O, to chyba tak bardziej widać, taki lisek. No mi się bardzo spodobał, jak go zobaczyłam.
Jest to oczywiście klej. Taki, Boże, jak to się klei. Ciężko aż się zrywa. Taki klej wylewany, a nie taki przyczepiany. Jest to 30 na 40. Ja zaraz właśnie zapomniałam wziąć moją chwilę. Wezmę moją miarkę. Okej, jestem z powrotem. Jest tak, on niby jest 30 na 40. I tamta na pewno moja ta dziewczyna, ta kolorowa, ona miała 50 na 65 i ona tyle miała. 50 na 65 to był cały taki tam, gdzie są diamenciki. To ma 24, nie 30. Czyli 30 to jest całe płótno, nawet nie, bo trochę brakuje, 29, 29,5 jest. To jest całe płótno, a to tu, gdzie są diamenciki, jest 24 cm na 33. No. I tak wygląda pierwszy lisek. On tak się właśnie moje światło, które mam na górze, odbija, ciężko zobaczyć od tego wszystkiego, co to jest. Okej, to by było na... Aha, moje jeszcze otworzę, zobaczę. Tutaj widzę... Tutaj tak samo jak chyba w tych diamond paintingach w Diamond Art Clubu są to pudełeczka takie <clears throat> na wagę, nie na ilość. I tak jak mówiłam, nie ma kolorów DMC, czyli będzie mi ciężko później zostawić sobie diamenciki, bo nie wiadomo, do którego koloru go podpisać. Mam dużo brązów. Duży czarny. Tak wyglądają. Nie mamy też żadnej karteczki z tymi symbolami. Ja tutaj patrząc na to i te symbole, to jeszcze wam pokazać, że odczepię to, żeby się nie świeciło tak bardzo. Te symbole tutaj na lisku są wyraźne, nie ma problemu, ale tutaj jakby tymi Próbuję tak pokazać. Światło się cały czas odbija. O. Tutaj ciężko będzie odróżnić i naprawdę będzie trzeba się przyglądać, który to jest który. No ale w sumie nie jest źle. Damy radę. Tutaj nie mamy też właśnie takiej... Oj, zatrząsłam teraz całym. Nie wiem, czy coś zmieniłam, czy nie. Okej. Mam tutaj takie kartki, nie mogę się wysłowić. Z symbolami. Więc w sumie muszę się zastanowić, czy będę po prostu sama pisać. W sumie nie są takie ciężkie, bo to tylko jakieś litery i takie proste symbole. Nie ma nic zawiłego, więc może po prostu napiszę sama na jakiejś takiej karteczce. I przejdźmy do następnego. Tutaj ma ten troszeczkę inne opakowanie. Zobaczymy, czy... Aha, i ten lisek, już wam powiem, ile kosztował. Lisek kosztował 3,99, czyli na polskie, nie, no, znaczy na złotówki. To jest 22 zł. Więc chyba jak na Diamond Painting 22 zł, takie 30 chyba na 40 albo 30 na 40. To chyba nie jest źle. Następny. A, to są moje dmuchawce. I to jest 30 na 30. Zaraz zobaczymy, ile ma naprawdę. Chyba tutaj widać. O tak, najbardziej widać. Tak wyglądają dmuchawce. I tutaj już jest numer DMC. Więc to już dla mnie wielki plus, bo jest i tak, też tak właśnie w sumie jeden sklep, a sprzedaje takie różne diamond painting. Niektóre mają, niektóre nie. No ale tutaj jest, więc super. Jeśli chodzi o wyraźny taki, patrzę, jakie są tutaj symbole. Wszystko jest chyba bardzo wyraźne. Takie, tam były problem z tymi właśnie czarnymi. Tutaj chyba bardzo, bardzo wszystko jest wyraźne, więc nie ma problemu. Więc od razu też jest lepszy. I te dmuchawce kosztowały, były tańsze, czyli bo troszeczkę mniejsze o 10 cm. Kosztowały 2,99, czyli w złotówkach niecałe 17 zł.
Oczywiście tak samo mamy narzędzia. Ja je sobie tutaj odłożę. W tamtym chyba były woreczki. Tylko że w tym pierwszym były woreczki jeszcze jakieś takie. Tutaj nie ma, ale to one mi są w sumie niepotrzebne. I diamenciki tworzymy. Ja na pewno chciałam sobie właśnie zostawić te wszystkie diamenciki, które mają DMC. Jeszcze się właśnie muszę zastanowić z sobą, co będę robić z tymi, które nie mają. Tak jak w tamtym listku. Tutaj niby na opakowaniu nie ma DMC chyba, nie ma numeru, ale tutaj na płótnie jest, więc no super. Tutaj kolory pokażę wam, to się odbija oczywiście mojej lampy dzisiaj. Taki zielony, fajny. Okej, ja tego już nie będę wkładać, odłożę na bok, żeby lecieć dalej. Bo już w sumie... Oj, Boże kochany. Okej, jestem z powrotem, chyba wszystko jest okej, jeszcze się rusza, no ale odłożę to na bok i lecimy z trzecim. A, nie sprawdziłam, ile tamten... Już raz wrócę i sprawdzę, ile ma centymetrów, ile miał centymetrów tak naprawdę. Weźmy go z powrotem. Tutaj jest 30 na 30, a naprawdę ma 24,5 na 24,5. Więc takie 5,5 centymetra zabrali z każdej strony. Żeby się potem nie pomieszały te wszystkie paintingi. Ok, trzeci. To jest 30 na 40, to jest plaża. Też mamy DMC, więc jest super już na plus. To od razu zmierzę, bo znowu zapomnę. Nie będzie tak samo, w sumie tam było ile? Tutaj mam takie 34, niecałe, na 24. To chyba jest tak samo jak w tamtym pierwszym lisku. No, takie po 5-6 cm zabierają z każdej strony. Więc jak się kupuje, to trzeba na to uważać. I kolory, to oczywiście też narzędzia. I Tutaj też, o, tutaj na tych właśnie, na tym opakowaniu mamy też nie dość właśnie, że jakieś tam kody, to też numer DMC. Na tamtych dwóch, nie, na tym jednym właśnie było tylko na kanwie, na tym lisku w ogóle nie było, a tutaj już mamy na opakowaniach też. Więc to też zależy wszystko od diamond paintingu, który zamówimy. Na stronie też nic nie piszą, czy będzie, czy będą, czy nie będzie, ile właśnie kolorów, nic takiego nie mamy napisanego. Kolory wędkowe, fioletowe. Okej. I nie wiem, czy dobrze widzieliście tą plażę. Może taka, o, to jest chyba lepiej widać. Plaża. I ona kosztowała, sobie zobaczę, 3,99, czyli tam 22 zł. Czyli tyle samo, co ten lisek. A tutaj przynajmniej mamy DMC. Numery. Okej. O Jezu, wszystko mi wyleciało. I ostatni diamond painting. W tym filmiku oczywiście jeszcze w następnym właśnie pokażę Wam następne cztery, które mi zostały. Zobaczymy, czy uda mi się taki jeden, którego bardzo jestem ciekawa. A ten w ogóle jest zapakowany jeszcze. Okej. Ten jest jeszcze zapakowany w taką folię dodatkową. Jest odwrotnie zwinięty, bo tamte były tak... A, to jest słonik mój. Wam pokażę, bo się wszystko świeci. I to jest też 30 na 40. O. To jest słonik. Jak na razie wszystkie są takie bardzo wyraźne i super. Potem nie wiem, czy będę je jeszcze właśnie zawieszać, czy po prostu ja wykleję. No jeszcze zobaczymy, czy może komuś właśnie w prezencie dam. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie, czy może do jakiegoś portfolio sobie zrobię specjalnie na te diamenciki. Oczywiście narzędzia, które odkładam na bok. I tutaj kolory są takie świetne, niebieskawe. Ja już nie mam takie białe. A mamy DMC? Chyba nie mamy, chociaż może tutaj są. Nie. Niestety.
Jak to otworzyć? O. Tutaj niestety też nie mamy numerów DMC. Szkoda. I trochę inne opakowania. Ale te niebieskie wszędzie. Tak wyglądają kolory. Świetnie, te wszystkie niebieskie. Strasznie mi się ten podoba. I ten. Super. I jeśli chodzi o wymiary, to jest to tak samo chyba 34,5. No, a nie, to trochę większy jest i na 25, bo tam były 24 cm, to jest 25, czyli ten ma trochę mniejszą ramkę niż te wszystkie poprzednie. No, ale tak wygląda właśnie mój słonik. Jakoś tak patrząc teraz na listę zamówień, to właśnie kupiłam dużo zwierząt. <laughs> Nie wiem dlaczego tak wyszło, ale mam dużo zwierząt. Okej. To chyba wszystko na dzisiaj. Mam te cztery, już nie będę ich, tutaj mi się wszystko pomiesza, tutaj dawać do kadru. Mam nadzieję, że Wam się podobało i w następnym filmiku pokażę Wam właśnie następne cztery. Więc zapraszam. Pozdrawiam i zapraszam na następny filmik. Pa!